O, jest! Nagrywa się! No, witam wszystkich bardzo serdecznie z Krzyśkiem oto. Oto konnicą zarąbistą. O! Tak, o! O kurde! O ty! O, dobra. Czekaj. No. Oto nas Krzysiek wita. O! Kurde! Ała!
Na zdrówko.
No nie no. Chyba sobie też wezmę. Kurde! Kurde no! Weź przestań sobie, że staranować. Aaaa. Ale kurde, weź ty deklu. Opa. Opa, nie mogę cię w ogóle nawet trafić. Dobra, też wybiorę sobie inną jednostkę. Albo nie, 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 nie. O, wiem, jaką jednostkę wybiorę. Kawaleryjska. Uuuu, to będzie... Nie, dobra, tego to już nie, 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 nie. O. O, dobra. O ty frajerze, nie zabijaj mojego konia! Bądź miły dla mojego konia! Dobra. No nie! Ja to mam po prostu szczęście. Pa. No chodź. Kurde.
Dobra. Ej, jakiś tu wbił! Frajer! Dobra, zabity. Serio zabił cię? <laughs> Kurde. Czy... Talib jedzie! No nie! Wy. Nie, no dobra. Łucznik konny. O, będę miał strzały chociaż. Jakiś łuk lepszy. No. No nie! Teraz wbijają jakieś cwele. Nie no, paszu won! No weź, no kurde! Wiedziałem, że warto iść na inny serwer. No teraz będę hajs oczywiście. No nie! Jej! Tamten się jakiś jara. No nie! No nie, no z dwóch stron nas wzięli. Dobra. Czekaj, ja tamtego zabiję. Zobaczę, czy mi się uda. Kurde! Nie. No nie, no znowu mnie trafił frajer pewnie w rękę. Debil, kurde, nie. Te debile nie potrafią nikogo innego, nic innego trafić jak... Czekaj. O ja.
No, elo, elo, elo. Dobra. Kurde. O rany, jestem już na wyczerpaniu. No dobra, no to niestety Krzysiek nas opuścił. Więc cóż. Ech, na razie nie kończę tego odcinka, zaraz go skończę. Ale to zaraz dopiero, bo na razie to chcę jeszcze tu kogoś pozabijać. Tam jakiś frajer jeżdżał, dobra. Dobra, weźmiemy jakiegoś O kurde. O, jednak... Ale frajer. Kurde, debil. No debil nawet mi headshota trafił. To nie ma aima, frajer. A ja nie mam kurde konia. No zarąbiście. No co Iza? No, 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 no. Kurde. O, co się dzieje? Jakby co to sorry, ale mam moją siostrzenicę.
Co się dzieje?
Żarełko chyba chce. No jak ja? Dobra.